Witajcie w najnowszym odcinku na kanale. I teraz chciałbym ogłosić taką rzecz, że dostałem mikrofon, więc teraz będzie mnie o wiele, le- wiele lepiej słychać. W sumie jak teraz możecie słyszeć. I zagramy sobie dzisiaj czołgami. No. Na mój czołg dywizjonowy wpłynęło trochę już. O. Mamy uzbierane dziesięć tysięcy. Więc raczej za niedługo będzie... No, za trochę długo. No, trochę długo i... ale zdobędziemy to wreszcie. A i od razu chciałbym was przeprosić, że nie było tych filmików, ale po prostu czekałem, aż przyjdzie mi mikrofon i chciałem tak zrobić już jeden taki odcinek z mikrofonem. Okej. Jedziemy na A. No, generalnie mi się wydaje, że ten będziemy my grać tylko czołgami, samolotami, ponieważ statki bardzo długo zajmują, a na samolotach i czołgach przynajmniej coś się dzieje. Okej. Zbytnio się skupiłem na rozmawianiu niż na grze. Mój błąd. Trochę się, bo zmieniłem głośność. Okej, jedziemy na B tym razem. Widzę czołg.
Niszczyciel. Zniszczę cię. Kurde! Było tak blisko. Wystarczyło, żeby mi się to załadowało. Ale sobie złą taktykę objąłem. Teraz tym czołgiem muszę już być bardziej uważny. Bo inaczej nie dam rady. Mm. Ciekawi mnie, czy da się... Czy jest jakieś ulepszenie, które zwiększa szybsze obrasza- obracanie się. No, nie byłem uważny. No i co? Pozostało nam oglądać. Ale w rekompensacie za to, że długo czekaliście, to zagramy jeszcze jedną walkę. O, to ta sama mapa chyba. Hmm. Nie, tutaj jest się... Okej. I jedziemy na A.
Ten czołg jest najbardziej wymaksowany, bo do niego najwięcej kupowałem, iż to był mój pierwszy czołg z takich średnich, więc go ulepszyłem na tyle, żeby był mocny jakoś. Oj, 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 oj. Czy wy to widzieliście? Jednostka zniszczona. No to nieźle. Ale, ale dzisiaj źle mi idzie. Teraz tak. Nie wiem do końca, kiedy będzie następny filmik, bo nie obiecuję, że może być jutro. Bo wiecie, nie zawsze mogę mieć czas, żeby nagrać. Więc... No, nic nie obiecuję, bo już wiele razy mówiłem, że będzie drugi filmik, a tak naprawdę nic nie było. Więc no, po prostu nie będę obiecywać, bo to nie ma sensu. Tam widzę jakiś czołg. Jedziemy do niego. Dobrze, on powinien być tutaj, on jest, on jest tutaj. Jest.
Przepraszam, telefon zadzwonił. No i zostałem zniszczony. Ale mamy jeszcze jeden czołg, prawda? Tak. Już nie, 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 nie. Okej. Spróbuję teraz tej nowej amunicji. Mm, lecimy na C. W sumie i tak czy siak bym zginął, bo nawet gdyby nie było czołgów i ktoś by je zabił, to... O właśnie, i tak. Rozbił się tam samolot i jeszcze był ostrzał altyry. Alty... No, dobra. Nie jestem w formie, żeby teraz gadać o takich rzeczach. Artyleryjski, chyba. Tak to brzmiało. Czołg? Piu! Trafienie! Okej. Zniszczony został. To bardzo dobrze. Tutaj ktoś jest na B. Bo A i C jest już zdobyte, to zostało nam tylko tutaj. O! O kurde, a to skubany. Ja się nie dziwić, czym on gra w ogóle. No dobra, może wygramy. O. Dobra, wracamy do hangaru, nie ma co.
Mm. Gąsienice są, zawieszenie badaj, zakończ. I teraz tak. Zobaczmy nowe czo... O, ten musimy odblokować. Przejdziemy do tego i będziemy mieli Tiger. Mi to pasi. Dobra. No to, to koniec na ten odcinek. Miło było. Mam nadzieję, że już jesteście w lepszym humorze, że jest generalnie lepszy głos. Jest w ogóle filmik. No, to siema.